Witam.
Juhu! Jesteśmy na nagraniu. Cześć. Jest ze mną Panda, jest ze mną Dawid.
Witam.
I jest Wiki na, de- na Discordzie.
No.
No. Oczywiście już wszystko pobrali.
Nie patrz.
Na mnie nie zaczekali. A ja, a ja, a, a, a ja nie czuję, jak rymuję.
Nigdy. Przypominam, że wy nigdy na mnie na, nie czekacie.
Ała.
Przypominam, że ja nigdy nie gadam.
Idziemy.
Ja też. Ja idę w lewo.
To ja idę środkiem.
Dobra, idę w prawo.
To, i, i, to ja idę z tobą, Panda.
Dlaczego?
To ty tutaj jesteś. David poszedł tam.
Najlepiej, Karo, pójść do pandy. Ja sobie sam ogarnę prawą, lewą stronę.
Okej.
Patrz tu na lewo, ja patrzę w prawo.
Aha, te drzwi się otwiera w tą stronę. Okej.
Ja sam sobie ogarnę.
czternaście, trzynaście, szesnaście. To nie ma tego tutaj ducha.
Dobra.
Ja się już pogubiłam, w którą stronę mam iść.
Prawo, right.
Ej, jedenaście tu jest.
Gdzie?
dziesięć.
Gdzie?
Tu. Karu. Przy schodach.
Ale pan, ty jesteś tak cicho.
Cio.
Idę, idę.
Tu jest dziesięć stopni.
Panda, czy ty możesz gadać głośniej?
O, dziewięć. To jest ten pokój.
No. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. No, dziewięć, jedenaście, dziesięć.
Panda. Please, gadaj głośniej.
To go podgłoś.
Dobrze.
A ja go mam na fulla, ty.
Nie.
Ja go mam na dwieście. Nie, dobra, panda, nie wiem.
No to chyba ten nie jest pokój. Ewentualnie ten obok. No, naprzeciwko schodów.
Nie no, gówno, opera mi się włączyła.
I tak tu powinny być.
Nie no, jest osiem. Nie wyobraź mojej aktywności.
No tutaj jest, no. Dobra. Panda, w którą stronę do wana?
O! O, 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 o.
Znaczy ja poszedłem po sprzęt teraz.
To, to, to ze mną tu jest Dawid?
Da. Czwóra? Ja, ja chodzę, ja chodzę poszukać piątki.
Aktywność dziesięć była.
Wątpię...
Dziesiątka już była?
Nie. Dy... A, dycha, już był atak. To git.
Hmm.
Wiem, że ten duch mocno atakuje. Znaczy miałem czwórkę ciągle na tym. Dobra. Na razie zostawmy to, ja idę.
Idę z tobą. Gdzie idziesz?
Do wana.
Okej.
Po latarę U V i po czujnik ruchu.
Ja mam U V. Ja mam U V.
A ty co tak kucasz?
Dobra, panda, jak jesteś... Co, co masz?
U V i kamerę.
Okej.
Do orbów.
A, to daj mi upałkę. Daj mi upałkę, weźmiesz czujnik dźwięku lub czujnik ruchu.
No, mam kamerę jeszcze.
Czekaj, gdzieś latara?
Tu.
A, tu.
Zamierzam cofnąć tę tragedię. No w życiu, kundlu! Taki
Okej.
To ja wezmę notesik.
Chodźcie!
Może krucyfiks, co?
Jeszcze nie. Zaraz. Chyba że masz miejsce, to bierz.
No, mam jedno wolne miejsce.
No to weź.
Krucyfiks, dobra.
Kolega Szakineger mało nas nie zabił.
Czekajcie na mnie, bo ja nie pamiętam.
Ale to
Idziesz na wprost, skręcasz w prawo.
Okay. Przy schodach.
Ra teraz nie gaś, yy, znaczy nie zapalaj.
Czułem się super, tak jak w pierwszej klasie w podstawówce.
Chłopaki, co wy tu robicie? Kubi, podobno byłeś chory.
Ale wynalazłem lekarstwo.
Nie, czysto.
Okłamaliście. Stanowimy paczkę. Nie powinniście pracować na własną rękę.
Patrzcie!
Dzień dobry.
Chodząc, porzuć nadzieję wszelką.
Przepraszam za spóźnienie.
Ej, gdzie czujnik ruchu tutaj?
Potworu.
No, trzymam obok czujnika dźwięku.
A gdzie dać krucyfiks?
A. Hmm, w rogu. Tam w rogu.
To znaczy tu.
Tam, gdzie panda idzie.
pięć stopni. cztery.
Patrzcie, to kostiumy źródeł.
A! Jezu święty!
Poszukiwacz złota.
Piątka.
Kapitan Carter.
M F piątka.
Co?
M F piątka.
Na pewno używał produkcji prawdziwych potworów.
Piątka? O. Przeczuwałem, że coś będzie piątka. Zbyt agresywnie grał.
Kostiumów, żeby robić potwory. A to
Piąteczka.
Że najpierw przebudować
I już jest pisanie duch.
jakoś.
Live on die.
Serio?
Live or die.
Revenant Shade? O, Shade!
A, Velma się zakochała.
Co to jest Shade?
Znaczy, że
Tu macie krucyfiks.
What?
to ten bandzior. Dlatego chciał się ze mną spotkać.
Tu, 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 tu. Ja go dam tu.
A dobra.
Widzieliśmy
Ej, nie, to nie jest Banshee.
ten duch. Zachowywał się dokładnie jak jakiś skizol. <laughs> Nie wiem, kto za tym stoi, ale nie wolno dopuścić, żeby stworzył nowe potwory. Zastanówmy się, jak można na dobre gościa.
Ej, ty, co jest grane?
Co jest tutaj? Jakie dziwne światło.
Ej, bo kurde...
To myśmy znaleźli to miejsce. Mamy dużego plusa. <laughs> Musimy dalej się zachowywać jak rasowi detektywi. Idziemy.
To jest Banshee. Tak.
Ej, ten, Karo.
No.
Naprawili nazwy znowu.
Ej, ja, ja, ja wracam zaraz.
Jak?
Spirit, Spirit jako normalny duch, Wraith jako widmo i Shade jako cień.
Spirit to jest co?
Spirit to jest zwykły duch.
Spirit to jest...
A my mamy cienia.
Right. Sze też shade?
Shade to jest cień.
Jesteśmy detektywami! Jesteśmy detektywami! Jesteśmy
A wraith? Ej, panda, wyłącz to!
Dziwne dźwięki.
Hm. No to umyślnie. Panda się zmutował.
Wiki!
Co?
Wyłącz to!
Scooby-Doo oglądam.
No ale to, to wycisz się chociaż, mikrofon. Bo my tego nie musimy oglądać, słuchać.
To, dobra, to ja idę, cześć.
Cześć.
Miłego odcinka.
No.
Albo bliska, czy coś.
David, David, a wraith to, to było widmo?
Wraith to widmo.
Phantom, Poltergeist, Banshee, Jinn, Mara, Revenant. Shade to jest jako cień.
Shade jest jako cień.
Demon, Yurei, Oni. Aha, dobra. Mm, Okej. Okay. Ja się...
Ej, czy panda nadal jest, czy go wywaliło już?
Panda ma chyba Z W, bo z tego co roz... Tak. Panda ma Z W, bo jest wyciszony.
Wiem.
Mm, tu, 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 tu.
No bo mamy sytuację pomiędzy Revenantem, Shade'em a Onim.
To myślisz, że to będzie oni? Czekaj, bo chyba...
Nie, nie sądzę jeszcze, że to jest Onim, bo jeszcze nawet nie gadałem z tym duchem. Mamy Revenant, cienia.
Ale, ale panda ten, panda chodzi.
Co?
Ale panda chodzi. Panda, odcisz się!
Czekaj.
Stoi w miejscu.
To on? To?
Tak.
A, bo może musiał przejść do tego, żeby się bał, że, że ten, że go duch dojedzie. Czekaj. Zostawiliście ten? Kamerę? Znaczy kamera na pewno, na pewno jest dana.
Okej. Dobra, wait. Krucyfiks, dobra.
No kamera jest.
No.
Ale tam światło się świeci, więc nie zobaczę orbów. Dobra, ten, który się rusza, to jest Dawid.
Czekaj.
Dobra, mu- muszę zapamiętać.
Tak. No po prostu ten, który będzie na awku, no to to jest on.
Czekaj. Ja mam pięćdziesiąt, a Dawid ma osiemdziesiąt.
No bo sobie zjadłem tabletę.
Aha, no dobra.
Na razie nie bierz, bo i tak jesteś w wanie.
Znaczy, idziesz tam do tego pomieszczenia? To może... Z...
O! O!
Co?
Słyszę E M F O. Znowu otworzył drzwi.
No!
Znowu otworzył drzwi.
Masz...
Usłyszałem szturchnięcie. Jeżeli teraz na drzwiach nie będzie odciska, odciski odrzucamy. Znaczy raczej odrzucamy, bo dwa razy już otworzył tak chamsko drzwi i nadal nie będzie odcisków, no to wątpię, żeby były, ale...
Dobra, zga zgaś tam światło. I weź jakoś tą kamerę jakoś normalnie ustaw.
Tak, chwila, chwila. Którą? A.
No tą tu, bo ta kamera, proszę cię, jakby chciała, nie mogła. O, dziękuję.
Znowu ufała. Ufała wykazuje trójkę. Idę dalej, idę dalej, jedynka. To tylko przy tym...
A mogłeś tak kamerę ustawić, żeby ca- widziała cały pokój, a nie tylko ten kąt?
Przy...
Ten tam, gdzie masz krucyfiks?
Tak, tak, chwilę.
Bo ja ci tylko... Bo ja dałam ci tam krucyfiks, tam powinien leżeć. Krucyfiks.
Tak, wiem.
Jest krucyfiks? Jezu!
O kurde.
Ty! Ona tam szła do ciebie! Widziałam ją na kamerze.
To wiem, wiem.
Ona przy szafce.
Tak wiem, przy tej szafce było. I znowu otwiera drzwi.
A wiesz, że ten? Że y, ataku na w ogóle nie było? Że nic.
Nie wiem, jeszcze ani razu nie było, wiem, wiem.
Była, już ci mówię, siódemka?
Jezu!
Siódemka była. Ale orbów nie widzę.
O! Teraz to jest dobrze. Nic się nie... Dobra. A jak orby będą, to co to będzie? Shade. No, no na pewno nie może.
Czy w ogóle mamy?
Mroźna temperatura to nic.
Czy w ogóle mamy odcisk palca jako ten? Tak, Revenant. Orby Shade. A mrozie nic.
Spirit Box to będzie... Y tak.
A, Spirit Box, tak, dobra, dobra, już mam.
No. To musisz chyba z nim porozmawiać.
Duchu, pokaż się.
Masz tam spirita?
Tak, mam Spirita pod sobą.
Masz, a, masz wszystko, aparat i tak dalej?
Duchu, pokaż się. Tak, mam aparat przy sobie.
Masz wszystko?
Mhm.
Dobra. To rozmawiaj. Dwa już zadania zrobiliśmy, tylko musimy, musimy ten, z krucyfiksem jeszcze tylko.
Krucyfiksem. No. Duchu, pokaż się. Jak ona ma?
Yy, Joseph White. I, od, i, i tylko yy, jednej osobie odpowiada.
Okej.
Joseph White. Duch przypominał ko- kobietę, a to jest mężczyzna.
Odpowie a znaczy, odpowiada tylko jednej osobie, a jest wnerwiona, kiedy się mu wymawia imię?
Czekaj. Yy, tak. Się wnerwia.
Joseph White. Jesteś tutaj?
A wiesz, co jest najlepsze? Że duch przypominał kobietę, bo była w sukience chyba, a ten, a tu jest Joseph. Czyli, że mężczyzna. Im, imię mężczyzny.
Dobra, uff. Mam szczęście.
Ty, dziesiątka była przez chwilę, przed chwilą. A nie, to dziewiątka. Jest teraz siódemka. Ty, bardzo, bardzo aktywny ten duch. Coś mi się...
On tak, on jest bardzo aktywny. On jest bardzo aktywny, bo tam, gdzie on zniknął, jest piątka.
Ale chodzi mi o to, że on jest bardzo aktywny. Chyba, chyba nauczyciel W F-em. Chyba nau...
Nie, wiesz co, tylko ci się wydawało, że to jest chło-, e, że to jest e, su-, e, te, sukienka. Zobacz zdjęcie.
Nic nie widzę.
A. To poczekaj, to ja ci wyślę screena.
Jest, jest tylko podpisane zdjęcie, że to jest duch.
Dobra. To poczekaj, ja ci wyślę.
A widzę nic. Widzę tylko tab- tablicę z, z jakimś tam znaczkiem.
Czekaj, to ci tylko screena wyślę. Masz.
Na Discordzie?
No. To jest chłopak.
Mm.
W sumie starszy pan.
No. I to, i, i to może być y, shade. Znaczy cień. Bo...
Cień ma... Cień ma orby.
Nie.
Tak, Shade ma M F, orb, pismo. Odcisk palca Revenant, a oni Duchbox. Spirit Box.
Aha. Czyli... A on nie chce gadać.
No w sumie na razie nic nie gada.
No wiesz, a ja, orb, a ja orbów nie widzę.
Duchu, pokażesz się? Dobra, dobra, wkopał się, wkopał się. Oni jesteś bardzo, oni jesteś bardzo łatwiutki.
Powiedział ci coś? Powiedział ci coś?
Tak.
A co ci powiedział?
Znaczy tylko słyszałem, że coś gada. Co to nie wiem, bo coś powiedział na W. Jakieś długie słowo mi powiedział na W. Ale słyszałem, że to jest duchbox.
Aha.
No, on żebym skru... W sumie mogę... Dobra, zaryzykuję z krucyfiksem.
Nie, Dawid, bo ja, bo ja, nie, wracaj.
Ile, ile, ile mam sanity?
I, i ten, zrobimy, i pojedź, i już odjeżdżamy, tylko pojedziesz.
Łatwiutki jesteś mój oni. S.
Już mam, już mam tytuł odcinka, Łatwy Oni.
S z onim.
Dobra. To co, odjeżdżamy?
Nie.
Tak?
T. Nie zdali. O!
Co?
Chłop się poruszył. Panda się poruszył. No oni.
Czekaj, bo mi się ład- ładuje. No oni.
S.
Mhm. Dobra.
Już masz tytuł, już masz tytuł odcinka. odcinka.
No.
S z onim.
No. To my się żegnamy.
Aha, pan to powiedział, że nie będzie gadał, ale będzie słuchał. Okej. Pan zaznaczyłeś na oni? Pisz na pogadankach. Czy zaznaczyłeś na oni? A, napisał mi no. Okej.
Ale ja tutaj nie widzę nic, żeby on pisał.
Okay. E, nie, napisał mi na P W, wiesz?
Aha, dobra. No, to my kończymy ten odcinek. Był ze mną panda, który się nie odezwie. Czy się odezwie? Jednak nie.
Nie no, nie odezwij się.
I z- był ze mną Dawid.
To.
A raczej żegnam. Eee...
I żegnam.
<laughs> I e, była ze mną jeszcze Misia, ale Misia musiała pójść, bo puszczała Scooby-Dooby-Doo. Bo oglądała Scooby-Dooby-Doo. Dobra. Pa, pa!